Marek, i co, zdecydowałeś się wracać z nami?
Jesteście debilami.
Nie, przygody teraz.
<laughs>
Może zapalę światło. Będzie fajnie.
Ale nie widać, wiesz?
Aha.
E, trzepią nas w każdym razie. Niemiecka policja.
Taksówki by nie zatrzymali.
No, no, zatrzymali. Chyba wzbudzamy duże podejrzenie.
Kiedy odejdziemy. Chodzę jak maszyna, chcę to iść, ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń. czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt. Witam. Ja jestem kamerzysta i bardzo serdecznie witam was na najszybciej rozwijającym się kanale w Polsce. Za chwilę mamy dwa miliony subskrypcji, więc jeżeli jeszcze ty nie subskrybujesz mojego kanału, tutaj znajduje się czerwony przycisk. Widzicie, jaki ładny ten czerwony przycisk jest? Wystarczy, że taki sam czerwony przycisk klikniecie tam na dole i wspólnie pobijemy rekord Polski, czyli najszybciej wbite dwa miliony subskrypcji. A w dzisiejszym odcinku co zrobimy sobie, Marku?
W dzisiejszym odcinku
O, idziemy.
Kruszwil wyjeżdża na wakacje i bierze ze sobą kamerzystę.
Tu ubrudziłem się? Jestem brudny?
Tak, jesteś bardzo brudny. No w każdym razie w dzisiejszym odcinku Kruszwil zrobi sobie wakacje i weźmie tam ze sobą kamerzystę, który będzie wszystko rejestrował na kamerze wideo.
Wideo, dokładnie. Także, e, wiesz, że to będzie blisko.
Czyli?
No czyli w Niemczech. To jest taka wyspa zamknięta pod kulą.
Zajebiście, kurde, jak ja uwielbiam jeździć do Niemiec. To, to co, to tyle?
No tyle, a gdzie jest szofer?
Zaraz podjedzie. Ale coś jeszcze mamy powiedzieć, czy nie? Jeszcze płyta chyba, tak?
A, e, moją płytę wiecie, gdzie możecie kupić, kamerzysta kropka vip z moim autografem i z autografem Marka. Na okładce będzie moja twarz, tak? Czyli zobaczycie mnie bez worka, bez woreczka.
Je... Dokładnie. Jeszcze coś reklamujemy, czy to już tyle?
Nie, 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 to jest koniec reklam, zaczynamy odcinek. Zapraszam Państwa bardzo, ale to bardzo, bardzo serdecznie. Kiedy disco polo wejdzie za mocno. Grubo, Marek, grubo. To co, już jesteś dis disco polowcem, czy jeszcze nie?
Co? Jestem disco polowcem, już muszę się powoli przygotowywać.
Zobacz, kto przyjechał.
No siema, co tam?
Co? Co?
Co tam?
Ale dobra, to w takim razie gdzie jest mój motocykl?
Jaki motocykl?
Nie śmiej się, głupia, wyjmuj go i jedziemy motocyklem, tak?
Nie ma żadnego motocyklu.
To po cholerę tym przyjechałeś.
Mamy super furkę.
Ale po cholerę ty tym przyjechałeś.
No żebyśmy jechali na wakacje, tak? Czy gdzieś? Gdzie wy tam chcieliście jechać?
Czekaj, czekaj, czekaj. Yy, możesz robić za tłumacza? Bo co on chce mi powiedzieć?
Nie wiem, Marek, jedziemy tym, jest to, to jedziemy tym.
On chce... Czyli on chce mi powiedzieć, że jedziemy tym.
No tak, no.
Nie podoba ci się? Biała perła! A!
Chyba nienormalny jesteś człowieku.
Wiatr we włosach, otworzymy okno.
Dobra, oni się jeszcze chwilę pokłócą.
Ej, ale słuchaj, weź się tym zajmij.
W każdym razie.
Kurde, przecież ja nie mogę sam tak.
Dobra, weź, Marek.
Weź mi pomóż, no w trudnej sytuacji. Co ja mam teraz zrobić?
W jakiej trudnej sytuacji? No wsiądziesz do tego. Co już, disco polo ci uderzyło do głowy?
Nie. No kurde, disco polo, jak ja mogę jeździć takim samochodem?
No ale o co ci chodzi?
Rozumiem, jeszcze jakby golfem przyjechał z remizy albo strażackim, to wtedy.
Dobra, Marek, nie łaź za mną.
Zamówisz mi taksówkę, proszę.
Gdzie wy idziecie? Jedziemy?
Taksówkę do Niemiec?
Jedziemy czy nie?
Tak.
Nie.
Ale nie, to wtedy jest tak, że płacisz mu, nie wiem, na przykład pięć stów i on cię zawozi i...
Ej, no to jedziemy?
No, czemu wy za mną łazicie? Ja chciałem...
No a jedziemy czy nie?
I on nie włącza
Ja chciałem
No co robi?
licznika, słyszysz?
porozmawiać z
Co my robimy, no?
On
widzami, Jezu Chryste.
No ale ej, ej no.
wtedy nie włączy licznika i normalnie płacę pięć stów, nie, nie, no, nie płacę trzy złote za kilometr, tylko
Ej no tyle tu jechałem i co, jedziemy czy co? Z buta idziecie?
Dobra.
pięć stów płacę ogólnie za kurs do Niemiec.
O co wam chodzi?
Ej, no czekaj, ja taksówkę zamówię.
Debile. W każdym razie widzimy się już na wyspie. Nie da się z nimi normalnie porozmawiać. Marek jak zawsze musi robić jakieś wyrzuty sobie, spiny. Marek, na pewno nie Jedziesz z nami?
Nie jadę z wami. Jakbyście przyjechali droższym samochodem, a w zasadzie szofer, to bym pojechał.
Dobra, odpalaj silnik, nie jadaj z nim.
Ale to jest dobre auto, jejku.
Nie, sorry.
No nie
Nie ma opcji.
No dobra, to widzimy się na miejscu, tak?
Na miejscu się widzimy, ja podjadę taksówką. Cześć chłopaki.
Przesadzasz, przesadzasz, serio przesadzasz.
Nie, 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 po, po prostu, no co ja mam się męczyć?
Takie dobre auto, a ty wybrzydzasz.
Życie jest zbyt krótkie, żeby takie marnować, serio.
Dobra, nie.
Zapamiętaj moje słowa. Cześć.
Przecież to ty marnujesz czas teraz!
Takie fajne auto, a on nie chce się przejechać.
Znaczy auto, no średnie to auto jest.
Jak to średnie, no o co ci chodzi? Fajne.
No ale bez przesady, wy...
Wiesz, ile ja się starałem, żeby ogarnąć to auto?
wybrzydza strasznie, Jezu. Dobra, jesteśmy już na miejscu, widzicie palemki. Jak ci się szofer podoba? Zobacz, jak to wygląda w ogóle, patrz.
Mam nadzieję. No jak z jakiegoś science fiction, co?
No...
Jakby, nie wiem, jakieś tam, kurde, Transformersy budowali albo coś.
Dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda. Myśl...
Oby Marek jechał jak najdłużej.
Myślisz, że widzowie będą ciekawi, jak tam jest w środku?
Ale nie czekamy na niego chyba, co?
Ja bym nie czekałem, wchodził.
No, gdzie tu zaparkować? Tam dalej, czy tutaj?
Tam, a nie wiem, gdzie chcesz, ale potężne to jest, ogromne. Ciekawe, jak jest w środku. Ty, idzie, pa.
Kto? Ojejku.
Jezu, co tak długo?
Nowej piosenki Disco Polo.
Jak?
Przez żołądek do serca będę cię karmił, maleńka, zanim sąsiad golfem przyjedzie i do swojego domu cię zabierze.
Ale to musi się rymować.
Ja z... Co?
Musi się rymować.
Rymuję się. To do zmiany jest jeszcze. To mi pozm- pozmieniacie później.
Dobra, idziemy? Chodź, Marek, lecimy.
Lecimy?
No, chyba tak.
Zajebista opcja. Weź mi na garba. Ej.
Dlaczego?
No bo kurde, musiałem dojść z tej taksówki. Przecież on mnie wysadził daleko stąd.
A zapłacisz mi za to?
Nie zapłacę ci za to.
To nie.
Ale co? Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Moja historia jest naprawdę trudna. Wiesz, jaki był problem z tą taksówką? Bo ten Polak... Ej, no czekaj, czekaj.
No chodź, Marek.
No po, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, to może tutaj do kamery opowiem. Słuchajcie, taka akcja. Polak mnie zawiózł do...
No chodźcie, wszyscy są ciekawi, jak tam jest w środku, tylko musisz przedłużać.
Dobra. W każdym razie Polak mnie zawiózł troszeczkę za granicę. No i po prostu powiedział, że dalej nie jedzie, że dla niego to nie jest opłacalne. Nie wiem, o co chodziło typowi.
Szofer, to jest mój kanał!
No i, i, i czekaj, czekaj, czekaj.
Kurde.
No czekaj, no.
No to mów, będziemy iść mów.
I czekałem w wiosce niemieckiej.
Co on gada? Nie rozumiem go.
I na internecie znalazłem numer na taksówkę niemiecką i Niemiec po mnie przyjechał. I nie mogłem się z nim w ogóle tutaj dogadać, bo...
Zaśpiewałeś mu pewnie, co?
Ta, no śpiewałem mu tam swoje kawałki disco polo, które tam sobie napisałem, ale to mniejsza. I po prostu ten. Weź mnie na garba, ej. No dawaj no.
Ja pierdzielę, to jest jak naprawdę debilem.
Postawię ci wejście.
Jakbyś do szkoły szedł, wyglądasz.
A wiesz, ile wejście kosztuje?
Ile? O! O, Jezu, jaki ty ciężki jesteś.
No tak, bo dużo jem. To jestem ciężki.
O Boże.
Ale ładny kadr.
Co?
Ładny kadr.
To chodź tutaj, bo mi z nim ciężko jest.
Wyglądacie tak romantycznie. No ale tak romantycznie wyglądacie.
Romantycznie?
No.
Mi tu zaraz kręgosłup trzaśnie, bo ciężkie.
<laughs>
Wcale nie jestem ciężki. Ważę... Dej!
Kurde!
No i się wywalili.
Kurde!
Po co się przewracasz?
No bo tu jakieś pytę są.
Specjalnie to zrobiłeś.
Nie zrobiłem tego specjalnie. Dobra, chodź już.
Specjalnie to zrobiłeś, żeby mnie nie nosić. Bierz tą kamerę teraz.
Nie no, chodź.
Ej, no dobra, bo mamy niewyjaśniony teraz problem. Słuchaj, problemy się rozwiązuje jak jakieś są. Weź kamerę od szofera. Szofer musi mnie zanieść, bo ty nie jesteś...
Jak szofer?
Ty najwidoczniej nie jesteś kompetentną osobą, żeby...
Nie chciałeś moim autem się przejechać, to nie ma.
Szofer, szofer.
Nie ma. Nie, nie.
Szofer, szofer, szofer.
No dobra, Marek, to jest kawałek.
A co?
No dobra, musimy się dogadać, panowie.
No nie. Nie podobało ci się auto, to nie.
Masz kamerę, trzymaj, bo szofer będzie miał rączki zajęte. Dawaj. Księżniczka Lordzik. No dawaj, dawaj. Zapraszam państwa Tropical Island, Deutschland, Berlin. Szczerze to troszeczkę się zawiodłem.
Czemu?
No bo nie podoba mi się tutaj.
Fajnie tutaj jest, no co ty gadasz? Chodź, zobaczymy dalej. Dopiero co wyszliśmy.
Co jest w tym fajnego? No nie podoba mi się to. Ja myślałem, że tutaj będą baseny.
Patrz, masz szałas.
No to są baseny chyba.
Chcesz w takim szałasie sobie zamieszkać? Wejdziemy do środka?
A można?
Nie można.
Zamknięte.
Czemu nie można? Czemu to jest tytką za...
No nie rozumiem, za co tutaj daliśmy... Ile? czterysta złotych w przeliczeniu na złotówki?
No coś takiego.
Za...
czterysta to nie tak dużo, Marek.
Za co czterysta złotych było?
No za to, że możesz sobie posiedzieć wśród natury.
Patrz, ty masz palmę, możesz się palmą pobawić.
Nie no to jest... No ja chyba stąd idę.
No nie,
Serio.
Jak idziesz?
no chodź.
To taksówką wracasz?
Patrz, ptaki, gra, y, ptaki grają czy śpiewają?
To chyba dźwięki z YouTube'a.
Myślisz, że dźwięki z YouTube'a?
Normalnie, wpisali dźwięki ptaków i są.
No nie słyszysz tej sztuczności? No ale to masakra, to jest wszystko sztuczne, nie ma żadnych prawdziwych roślin. Nie wiem, nie wiem.
No jak, masz palmę.
Serio, to nie jest nic zabawnego. Mi się tutaj strasznie nie podoba. Możemy stąd jechać?
Dobra, chodź zobaczymy za zjeżdżalnię.
Ale ja chcę basen.
No to chodź na basen, zjeżdżalnia, basen.
Będzie zjeżdżalnia i basen?
Mhm.
Tak będzie.
Bo ja tutaj szukam względów rozrywkowych, tak?
No tak, tak, wiadomo.
Ja nie jestem osobą dorosłą, że tak powiem. I nie potrzebuję patrzeć się na takie coś.
Jak to, nie masz osiemnaście lat?
Tak, ale ja się czuję jako, jak dziecko.
Aha.
Ja szukam basenów, żeby się popluskać.
No, no, no.
Nie nagrywaj mnie!
Dobra, chodźcie się zabawić.
No jak mam nie nagrywać?
Nie nagrywaj mnie, bo cię pozwę do sądu zaraz.
Chodźcie się zabawić.
Dobra, to przecinam.
O, to jest życie.
Pilnujesz mi temu?
A co robisz?
Bo chcę iść sobie nogi zamoczyć chociaż.
No.
Skoro już jestem, to trzeba korzystać z tego, co tutaj przygotowali dla nas państwo.
O.
Nie chcecie sobie nóg zamoczyć?
Państwo? Nie.
Zajebista sprawa.
Co?
Wrzucić go?
Co?
Wrzucić go?
No, dawaj ty.
Na pewno?
No to dawaj szybko, zanim wyjdzie.
Ale jesteś pewny, że go wrzucić?
No kurde, beka będzie.
No w sumie, żeby się pobawić, nie?
No.
Czekaj, wyjmę wszystko, żeby tu się nie zalało, w razie czego.
Dobra.
Tylko muszę to...
To powiedz mu, że idziesz też zamoczyć nogi.
Nie, no w sensie muszę to dobrze zrobić, bo może się skapnąć, nie? Bo on się cały czas obraca, zobacz. Patrz na niego, jak się obraca.
No w sumie.
Nie, spokojnie, spokojnie. Tak jakbyśmy się sobie po prostu patrzyli, nie?
No dobra.
Co tam, Marek?
Co jest?
Dobrze się bawisz?
Całkiem nieźle.
A sprawdziłeś, czy wszystko masz?
Marek, Marek, co tu leży?
Tutaj nie wiem.
No patrz, widzisz to?
Co?
<laughs> Dobrze.
<laughs>
Ty normalny jesteś?
No co?
Miałem sam skoczyć. Specjalnie wziąłem strój kąpielowy. Chcesz tutaj wlecieć? Do ciebie idę, ty gnoju.
Ale daj spokój.
Chcesz tym pływać? No dawaj, chcesz tym pływać?
Co? O nie!
Ty. Easy.
<laughs> O kurde.
Co za gnój.
To co, teraz ty, szofer?
No ja mam kamerę, sorry.
Co?
Nie no, siedź, siedź sobie.
O nie, już nie.
Siedź. Frajer.
O nie uduszę w tym worku. Kurde.
O kurde, ale mokrzy. <laughs> O kurde, jak to wygląda. Zdejmij ten worek.
No nie mogę, bo będzie nagrane.
No w sumie tak.
Żałosne, jestem cały mokry. Masz w ogóle mój strój?
Twój strój?
No.
Kąpielowy?
Tak, wziąłeś mi?
No to wziąłem.
No to daj mi go lepiej.
O, zimno teraz.
Idioci.
Co? <laughs> Co, chciałem się zwrócić później?
Co jest? Co? O co chodzi?
<laughs> Jak myślisz?
Oni, oni. No.
Ale ja dalej nie
Ty to widzisz?
No widzę, widzę.
ogarniam, czemu ty to gnoju zrobiłeś.
Wiesz, co masz na plecach?
Nie wiem, nie interesuje mnie to, czemu ty to zrobiłeś?
Co zrobiłem?
No czemu mnie wrzuciłeś? Jestem teraz cały mokry i jeszcze spodnie mi spadają.
No bo to jest zabawa, Marek, no. A wiesz, wiesz co masz na plecach?
Co mam?
Metkę.
A, no tak. Się nigdy nie odrywam.
Jak nigdy nie odrywasz?
No bo to jednak jest oznaczenie marki. I wszyscy wiedzą em, po prostu jaki produkt noszę, jeżeli mi ta metka wyskoczy. Chodzi o logo firmy.
Ale się tłumaczy, co?
Nie no, poważnie.
<laughs> No dobra, dobra.
A ty tak nie robisz?
Nie.
Widać, że jesteś nic nie warty.
Inny wybrał.
Okularki?
Powstrzymaj.
Może takie szybkie.
Jak w tych fituje? Dobre, Marek? Fajne czy nie?
A gdzie docelowo idziemy?
No, fajne.
Ja bym coś zjadł.
Zjadłby coś. A na kogo koszt?
Na mój.
Na kamerzysty koszt idziemy jeść.
Ale ja to nie stawiam.
To na mój i na kamerzysty koszt idziemy jeść. Zapraszam.
A może te?
Dobra, skończysz pajacować, bo jesteś żałosny. Właśnie pokazałeś, jak bardzo jesteś żałosny i teraz jestem cały mokry.
A gdzie są moje? Dziękuję ci, szoferze.
Proszę.
Masakra, no kurde, coraz mniej mi się tutaj podoba. Nigdy tutaj już nie przyjadę.
O.
Gdzie znalazłem jedyną fajną rzecz w tym całym syfie, że tak powiem, a mianowicie to. To urządzenie polega na tym, że uderzamy w jakichś tam ludzików i dostajemy za to punkty. Właśnie w taki sposób można wyeliminować swojego przeciwnika, zatem gram sam. Zgadza się, szofer?
No.
Jesteś na to gotowy, żebym zagrał w tą grę? Idź stąd lepiej.
Dobra, daj spokój, Marek.
No. I to by było tyle z gry. Nagrywasz?
Ta.
Także, drodzy państwo, w końcu jesteśmy na czymś fajnym, na czymś ciekawym, w tym całym wielkim parku, yy, Wyspy Tropikalne się to nazywa, tak. A mianowicie, weź się obróć, szofer. Jesteśmy obok zjeżdżalni, czyli jedyna ciekawa rzecz tak naprawdę tutaj. Yy, to co? Wy się patrzycie, jak ja zjeżdżam, rozumiem? Czy, czy co?
Dawaj.
Ja zjeżdżam, tak?
No dawaj.
Zajebiście. Także idę teraz na najlepszą zjeżdżalnię. Poczekajcie na mnie.
Chodź, podejdziemy do tej niebieskiej, nie?
W ubranie?
Co?
W ubraniach?
Ale to jest hardcore, nie? Ta niebieska.
No niebieska, ta. Tam jest.
Widzisz to? Jak to jest wysoko?
No. O, wchodzi. Gdzie? Co on robi? To nie ta! Co? Stanął. Co, szybko?
To co, teraz wy? Mi się bardzo podobało.
Podobało się?
Tak, chcesz też sobie zjechać?
Hardkorowo.
Myślałem, że na niebieską idziesz.
No co ty, na niebieskiej wiesz jak się rozpędzasz? Ona jest cały czas prosta. Tam nawet nie ma żadnego zakrętu. To jest hardcore. Ja nie wiem, ja bym nie zjechał.
Hardcore?
Pokazywaliście na filmie tą niebieską?
No pokazywaliśmy.
No ja może, ja może pokażę.
Z- zobacz jaka to jest wysokość w ogóle.
No dobra, ja, ja zjadę.
Zjedziesz?
A czemu nie?
Serio zrobisz to?
No trzymaj metal, nie?
Zjedziesz?
No zjadę. Muszę ściągnąć worek, nie? I buty.
O cholera. Ty, on to serio zrobi.
O kurde.
Idzie.
No ja myślałem, że zleci słupek czy coś.
Ale faza!
Ty, on serio to zrobił. O cholera.
Daj mu worek.
To serio zrobiłeś?
Dawaj teraz ty!
Nie bałeś się?
Czemu? Czego? Jeszcze raz chyba idę.
Co? Jeszcze raz?
Jeszcze raz.
Wariat.
No.
Wariat. Ja bym się nie odważył.
<laughs> No.
Ja nie wierzę, że on to drugi raz robi. Ja bym się bał, serio. Taka duża zjeżdżalnia?
No, hardcore.
Masakra.
Jak myślisz, jaką prędkość osiąga?
Nie wiem, tam chyba jest siedemdziesiąt kilometrów. Pana typa. O cholera. Dobra, to co, lecimy dalej. KAMERZYSTA, słuchaj. Nagrodę za odwagę możemy iść do sauny.
Zajebiście, bo mi zimno.
Sauna kosztuje dodatkowe pieniądze i ja mogę za to zapłacić, za odwagę. Naprawdę. Napiszcie mu w komentarzu, jesteś frajerem. Za, za, za odwagę, za odwagę. Napiszcie w komentarzu, KAMERZYSTA, jesteś frajerem.
Taka nagroda.
O kurde, idziemy do sauny.
Pruli się do niego, bo przeskoczył przez barierki.
Co jest, skaczecie czy co?
W sensie?
Idziecie czy co?
Ale co, mam przeskoczyć przez barierki?
No a co?
Co ten typek robi?
Najpierw się pruje, a później nawala w jakiś dywan.
Nie wiem, dobra. Idziesz czy nie?
Nienormalny, co ten typek jest?
No, troszkę.
No dobra, idziesz czy nie?
Może z wściekłości, że on przeszedł przez tą barierkę, to musi się wyżyć na ty.
No idę, idę. Myślisz, że co, że ma coś z garem, czy nie?
No chyba tak, patrz, teraz idzie z tą pałą na recepcję sprzedać go.
Że przeskoczył przez ten? Ty, ale jaki prawilniaki, co? No dobra, to co, mam przeskoczyć to, Marek?
Nie wiem, rób co chcesz, ja idę do sauny, czekam w saunie.
Przeskakujesz?
Nie wiem, cykam się, jak pobije mnie czy coś, jest wkurzony taki jakiś.
On... Myślisz?
No kurde, widzisz jego twarz?
A to jacyś pracownicy są, czy o co chodzi?
Nie wiem. No tutaj jest jeden pracownik na prawo.
Dobra, to co?
Przypał.
Przeklikujemy, nie?
Co?
Przeklikujemy, nie?
No chyba tak.
Ty, Magic Carp.
Karpie mają. O.
Ty, jak to ogonem rusza, cholerstwo. O.
Dobra, chodźmy dalej, no co, co się będziemy rozczulać?
Jak myślisz, to jest głupszy szofer czy, czy ta ryba?
Nieśmieszne te twoje suchary. Eee, chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Ale patrz na...
Co?
Nic, nic.
No chodźmy.
Ty, a może balonem się przelecimy?
Może balon jest już nieczynny, bo ktoś nie mógł szybciej tutaj przyjechać. To moja wina, że czekaliście na mnie dwie godziny? To nie jest moja wina. To ten taksówkarz. Ty, ja chcę takiego flaminga.
Co ty robisz, Marek? Ale tam nie można wchodzić.
Co ty robisz?
Marek, tam nie można wchodzić, nie?
Ale down, ale down. Ludzie chodzą. Przypał.
Co?
Przecież tam nie można wchodzić, Marek.
Co to jest?
No pogrzany, co? Ludzie chodzą, a ty idziesz do flamingów. Przecież się boją, Marek.
Czyli co? Nie dam rady złapać. Chciałem tylko flaminga.
A nie można jednego wziąć?
Dziś kazała ci wyjść.
Mają tyle flamingów, a nie chcą jednego dać. <laughs>
Ale śmierdzi tymi flamingami, chyba tam srają, nie?
No chyba każde zwierzę, co?
E, ogólnie to idziemy stąd. Nie polecam. Z całego serca nie polecam. Wszystko, wszystko pozamykane.
Czemu nie polecasz? Fajnie było.
E,
No jak przyjechałeś o dwudziestej trzeciej, to co się dziwisz?
nie przyjechałem o dwudziestej trzeciej, tylko o dwudziestej pierwszej. Wszystko pozamykane, ciemno, nie można nigdzie wchodzić. No to, to co ja mam dużo mówić? Nie, nie polecam. Jeżeli chcecie tutaj przyjechać, to, to raczej sobie odpuśćcie, bo nie warto, naprawdę.
A ty byś przyjechał tutaj drugi raz?
Nie wiem, może.
Nie polecam.
Nawet ty nie jesteś przekonany.
Zobaczcie,
No tak pół na pół.
zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.
Ale to jest mój kanał, Marek.
Do zobaczenia.
Marek, i co, zdecydowałeś się wracać z nami?
Jesteście debilami.
Nie, przygody teraz.
<laughs>
Może zapalę światło. Będzie fajnie.
Ale nie widać, wiesz?
Aha.
E, trzepią nas w każdym razie. Niemiecka policja.
Taksówki by nie zatrzymali.
No, no zatrzymali. Chyba wzbudzamy duże podejrzenia.
Policaj. E, I co, będziemy trzepani, trzepany mieć ten?
Wszystko.
Ja się nie dam.
Nie dasz się trzepać?
No nie no, to jest już przesada. Jakbym jechał taksówką, to nie byłoby takich problemów. To wy jedziecie jakimś gratem, dlatego myślą sobie nie wiadomo co.
Ale patrz, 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 co on tam robi. Normalnie.
Grzebie tam w rzeczach, normalnie.
To co, nam też będzie grzebać?
Ale no to weź ktoś pilnuj mojego plecaka, tak?
No chyba też.
Ja nie pozwolę, żeby ktoś mi grzebał w moim plecaku. Halo.
No to weź tam do tych zozoli, bo to zoli jakieś.
Z wami takie wyjazdy, idioci.
Ale patrzcie, zatrzymują tylko i wyłącznie Polaków.
Przygody. No.
Tylko Polaków.
Masakra.
A ciekawe, dlaczego, dlaczego zatrzymują tylko Polaków?
Nie wiem.
Jak myślisz, Marek?
Nie mam pojęcia. Nie interesuje mnie.
A ja wiem dlaczego.
Dlaczego?
Bo Polacy kradną.
Super. Dobra, jest sens to nagrywać dalej. Mogę stąd iść?
No nie, nie możesz stąd wyjść. Jak wyjdziesz, to cię zrzucą na glebę i będzie przesrane.
No dobra, to idę.
A czy... A, a, serio? Wychodzisz? No to zobaczymy. Dawaj, dawaj, cwania.
Nie, dobra, serio, nie.
Serio, nie?
No nie będę przypołował już. No cięcie rób.
No dawaj.
No cięcie rób.